Jejku, nie bój.
Jezu, on ma piesecka malutkiego. Boże! On wygląda, jakby go miał zjeść! Boże! On wygląda, jakby go miał wziąć na hapsę knopersa. Boże święty!
O Boże. Powiedz coś do Majka. Powiedz coś do Majka, powiedz.
Ojejku!
Powiedz coś do Majka.
O Boże, jeszcze w ogóle szczeniaczki tak ładnie pachną.
Chcesz
O, szaleję!
Skusisz się na tego giganta?
A się opluła.
Jeszcze, jeszcze się nie obróciła. Wow, ale gigant!
Chciałabyś go?
No pewnie.
No jako pierwszy, bo to odpaliliśmy od czterech tygodni.
Ty to jak maszyny jakieś, jak slotsy.
Musisz dobrze trafić ten przycisk, nie?
Ue!
Polska?
Polska.
Jest Polska górą.
Polska górą.
Czech.
You check what?
Czech Republic.
A, Czech Republic! O! <laughs> A,
A tam są.
Oznacz.
Ich tam, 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 z trzysta. Uciekają.
Dobra, robię twoją misję nawet, spróbuję.
Nie no sam, tak beze mnie? Misja. Musisz panie podlecieć.
Max, nie zdążyłem wysiąść.
Do przećwiczenia, Mateusz.
Wziąłeś się?
Zapomniałem wysiąść.
Izak uskutecznia seks na zgodę, ale nie zaprasza Paulinki.
Paulinka to jest jego córka?
Dajcie to kur...
O Jezus Maria.
Czy ja chyba komuś wysłałem kur... pieniędzy?
Cyfrę żeś pomylił i poszło gdzieś?
Nie, kurwa, numer konta chyba jakiś zły wpisałem.
Wy, wycisz się i dzwoń do banku.
Ale to nie, ale, ale to nie teraz, tylko ja już to kurwa w tamtym miesiącu zrobiłem, bo teraz tak
Aha. A wcześniej. A to ile żeś wy- wysłał darczyńco?
kurwa trzydzieści pięć tysięcy złotych.
O ja P D.
Teraz się skapnąłem, kurwa.
Cześć! Kur... Idealny! O kur... I po mnie!
Ja teraz, kurwa, to te, też nie chcę być y, łajzą, nie? Ale powiem, ja powiem ci, Kasper, co myślę, dobra?
No.
No.
Moim zdaniem tak. Spotkałeś y, tą Karolinę, tą, tą dziewczynę pa, na ławce tam przed dentystą i powiedziałeś to jakiemuś swojemu kumplowi. Mówisz, że nie mówiłeś, mi się, w- no...
Bo nikomu nie mówiłem.
Mi się wydaje, że mogłeś komuś powiedzieć, no trudno, tam no to już będziemy sprzeczać.
Nie.
Ktoś chciał zrobić z ciebie jaja i najprawdopodobniej ta osoba, która, te, która robi z ciebie jaja, je, jest kurwa teraz na live'ie, zabrała łapkę, łapkę w górę, kurwa, tego posta. No ale najważniejsze, że nie wysłałeś zdjęcia kangurka do niej, nie?
Yy, tak.
Czy wysłałeś, Kacper?
Czy wys... Nie. No jak wysłałeś, to tam... Fiut jak fiut, nie?
Inaczej. Wysłałem nagranie jak do, do jej zdjęcia. Do zdjęcia.
Kurwa.
Do, do zdjęcia.
Ale co, kto to k***a gada w ogóle? Kto to jest? O co chodzi?
O, teraz okazuje się, że paliłem konia do twojej dziewczyny chyba.
Co ty szachowy telefon zrobiłeś? Bad timing?
Dziwne.
No.
A, A jak ci...
No.
Jak ci tego?
No. Okay.
Nie, no bez jaj! Daj no, ludzie! Nie, no bez żartów! Bez żartów! No.
Ci tego?
No.
No weź.
Okay.
No bez jaj! Widziałam to, to jest zajebisty timing, naprawdę.
Uh, what take? Tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel out.
Nice, Papitek.
Oh, what is your max elo? Tell me, tell me!
Pięć sub giftów od mojego ziomeczka tutaj. Dziękuję ci serdecznie.
No i szacunek, szacunek za to.
mordko. Dniówka zrobiona, teraz kto odpala? Odpala ktoś teraz czy nie? Dzięki za telefon, zlikowałem numer? Naprawdę? Gdzie numer?
Ej, dobra, Leku, mam plan. Mam plan.
Ja p***le.
O kurwa.
Do kogo?
No słucham? Dobra, włączam się. Nie dzwoń, mordeczki, k***, luz. Ej, to był speedrun zlikowania numeru, kur... słownie. To przecież k***a minuta live'a. O k***a, grosza dostałem na blika. <laughs> Dzięki, Alan.
Grosz do grosza.
Yy, tak, jest to poprawna odpowiedź. Odpowiedź to... Super, gratuluję. Każda osoba, która mi wysyła po złotówce na moje konto bankowe, wpier***ją na O L X-a, że ma do oddania cielaka, nie? To od razu mówię. Od teraz. Za sześćdziesiąt dziewięć groszy, Hubert, wjeżdżasz normalnie na O L X-a, już teraz ci ładuję tam, kurwa.
Deszczowy listopad.
Zajebiste, w chuj, zajebiste.
Macza, mleko sojowe, Ferrero Rocher. Ziomka chyba Janusz teraz, ty pieprzysz. To jest transmisja dla k***a samych męskich mężczyzn, więc wypier... mi ze swoją k***a sojową maczą, bo ci k***a wy... kurwa lepca. Nie no, żartuję, też piję maczę w moich bamboszach, k***a stary. Tylko nie chciałem się przypucować, bo by mnie wszyscy j***li na tym czacie.
Daję czujnik. Y, teraz krosuje tamta strona.
Dostaję plecy.
Ple plecy.
Dostał za osiemdziesiąt.
Uff.
O.
No nie. Dronem nam rzucił dron, kur... z góry.
Pierdol, nie pierdol.
Ja jebie, co za bzdura.
Darmowe betoniarki palą telefony, nie wiem jak z cielakiem. Ej, dobra. Jakby chcieć komuś taką świnię podłożyć, to naprawdę to jest idealna, idealna opcja, no.
Tak, zginąłem jeszcze ani razu w tej grze.
Pani mówi tak, jakbym jakoś wycieczek obsługiwał.
Na testa! Na testa z Marianem opierdoliśmy sobie trochę Avanti.
A to pierwszy lokal jak coś.
Ale są trzy lokale.
To też musimy obejrzeć. Natalia, mam twój numer. Esia, mam nadzieję, że ty jesteś kurwa tego świadoma, że jeżeli podasz gdzieś mój numer, to ci kurwa znajdę i ci oczy dupą wyjdą. Przysięgam ci.
W lewą stronę, no.
Dobrze, Karol.
W lewo, no. No.
No i zajebiście.
Tutaj jest jakaś ta.
Już jest ogłoszenie na O L X, że masz cielaka do oddania.
Nie, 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 nie.
Znowu to samo.
Ja pierdolę, nie, dobra, Janina, pomóż mi to zrobić, błagam, ja nie mam dzisiaj czasu, proszę cię, dam ci gift suba.
Kerfuś.
Wysiadać, wysiadać, wysiadać.
Kiedy?
No już, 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 już.
Kurde.
Ja już ci jednego cielaka do domu zamówiłam, jak będą dzwonić za godzinę, to otwórz im. Nie no, ku... a co ja zrobię z tymi cielakami?
Ja
Ogień na sobie.
Bardzo dobra myszka za takie pieniądze. Nie wiem, czy dacie radę gdzieś... Jest.
O tak jest.
Klątwa Pago! Klątwa Pago!
Ja pier...
Żygać mi się chce.
Co? No! No leciał, to się odsunął! Strzelał we mnie!
Jak się schowasz? Jak do... Aha. I'm going trying to go B. We can go together even.
Sorry bro, I had knife in my hand anyway.
Co te kurwy robią? Samobójcy to są.
Jak on to...
Zaraz...
Co?
Trying to go B. We can go together even. Sorry bro, I had knife in my hand anyway.
Co te kurwy robią? Samobójcy to są.
Dostał, dostał, dostał znowu.
Zaraz zginą. Ty no zginą w chuj.
To oni kurwa.
Zginęli?
Nie.
To gdzie oni są?
Dziwne.
No będą zaraz to co oni robią.
Nie, gdzie oni są?
No to nie wiem.
No jak kurwa?
Oh yeah, yeah. You can do it. Super easy to do if you find a place with the spider.
Ja p... nie wierzę w to. Sorry, this is my friend. This is my friend. Hello, hello.
Someone said, someone said.
Hello, hello guys, guys, where are you?
Hello, hello, hello.
I am, I am friendly, I am friendly.
Nie no kurwa, ja sobie robisz chyba.
A, nie, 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 a, słuchaj, nie. Dobra, okay, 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 okay.
okay, so, No,
this guy, this guy, I know this guy, I know. Okay, so the thing is, I am, uh, I am a killer. I, I kill people, but now I won't kill.
no, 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 actually, no, no, don't
I won't kill. I won't kill because he's from Poland.
No, no, no.
Co pierdolicie, że na endgame'ach mnie nie ma, kurwa. Zobacz to teraz jak ląduje. Dobra, <clears throat> panowie, pikuję, kurwa. Haksy?
Ej, dobra, ja mam pytanie. Ja nie mogę wam nawet tego pokazać, bo tutaj będzie mój, y, moje I P, ale dlaczego ja mam download czterysta czterdzieści mega, a nie kurwa tysiąc?
Dobra, to ja lecę w ogień.
I trzeci na dachu na hangarze, trzeci na dachu na hangarze. Macie to.
Nie ma H P.
Full informację.
Hangar leży.
Jezus! Ja pierdolę.
Pago, ty Łbie, no.
wyjebał?
Ojeju. Ojeju.
I po co się tutaj wdrapałeś? Co?
Ojeju.
Po co ty się wdrapałeś?
Ale ona ma
Ojej.
Dawid. Dawid. Ty do mnie powiedziałeś, pokaż cycuszki.
No i piękna.
Dawid, czy ty jesteś poważny?
Kocham cię!
Dawid, ale ja mam narzeczonego tutaj, na tym kanale.
A ja cię kocham, zerwij z nim dla mnie, zerwij dla mnie z nim.
Teraz?
Tak, na pewno, musisz podjąć decyzję. Jako dziewczyna, wolisz być słabym, wolisz być ze słabym youtuberem, czy takim youtuberem, który mało zarabia na kiku i nie ma pieniędzy.
No ale ja go kocham, nie ze względu na pieniądze. Co teraz?
Ja też cię kocham!
A z kim on gada?
To rozchodniaczek, Dawidek i ten, i jestem.
Dawaj. Dobra. Jak mówisz Dawidek, to myślę, że mówisz do mnie ogólnie.
Nie, do ciebie mówię gruby.
Kręcimy dalej. Czemu kojarzę tą nutę? Two Girls, One Cup, Team Sound.
A w musie ma na... na A w musie ma na- na- Czekaj, narzeczonego?
A one się tam zajadały w szkole, kur... Pierwszy raz to w szkole zobaczyłem, w gimnazjum.
To co, gramy?
Gramy, gramy. gramy, no.
Możemy, możemy zakończyć kącik anime, chyba że ktoś jeszcze chce się podzielić jakimś.
Ja, ja mogę tylko się podzielić, ale to nie jest do końca anime, ale to jest moja ulubiona animacja, jaką oglądałem.
O.
Blue Eye Samurai.
Blue Eyes czy Blue Eye?
O, o, no ona jest super.
Blue Eye, Blue Eye. Bar, tam właśnie te sceny walki są tak do nie zrobione i w ogóle ta fabuła jest taka mocna.
To jest taki serial o,
Wciągnęło mnie.
No, ale oni są narzeczeństwem z rybą?
o, o pół Japonce, która jest samurajem.
Dziękuję bardzo, Rafzar, za dwieście bitsów.
Zobaczę se.
Melin miała dodatkową imersję, bo jest też pół Japonką.
Nie.
Na kim? Na dziewczynę chłopak.
Nie, no jest Wietnamką.
Wietnamką.
Wietnamką. A, to tam sąsiedzi.
A samo, nie? No samo, kto-
Nigdy nie wiadomo ile w Wietnamcach Wietnam, Wietnamów. Tak samo jak w Polakach.
No i powiem, że więcej Chińczyków jest, bo Wietnam był przez tysiąc lat częścią Chin.
No właśnie, no to, no właśnie. To może być, że bardziej nawet Chinka jesteś właśnie tak naprawdę.
Ej, w sumie właśnie ciekawe, dlaczego na Chinkę mówią Chinka, a nie Wietnamka.
O! Lepiej! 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 Nie żartujcie. Ja pierdolę, nie, a taki drop, tak się skupiłem, tak dobrze wyszło i nie słyszeliście tego.
Wołam Uber drzwi i do domu. Jeśli chcesz, to daj mi dzień, dziś zatańczę w twoim oku. Jeśli nie chcesz, też okej, tylko proszę daj mi spokój. Jeśli chcesz, to daj mi dzień, dziś zatańczę w
Fajny odcinek. Naśmiałam się z tego Shelly'ego i z tego ziomka.
Okej, tylko proszę daj mi spokój.
Leku? Nie.
Chcę tu być, gdy oczy mam w kroplach. Boli mnie myśl, że już ciebie nie spotkam.